Dobra, witam was w już drugim odcinku. Dzisiaj zajmiemy się Stadium A2. Dobra. Oj, szybciej. Ja teraz przesyłam film. Zdradzę, że Adventure Maps, odcinek trzeci, część druga Aqua Temple. Oh yeah. Oj, znowu zapomniałem zmienić Polski, na Polskę. Dobra. Oh man. Ale początek. A jeszcze go dogonię, jeszcze go dogonię. Dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 fajnie. No świetny przejazd. Dobra, nie ma co sobie jechać do końca. Ciekawe, jaki czas ma Nadeo. Bo to oprócz złotych medali są jeszcze medale Nadeo, tak? To są tego głównego twórcy. O, teraz pięknie, pięknie to pojechał, proszę państwa. Czy Algeira wygra mistrzostwo Stadium A2? Fuck. Chyba tak, chyba tak, tak, tak. Wow, 99 setnych. Oh yeah, trzy medale. I znów króciutki odcinek, tym razem dwa przejazdy. Ścigaliśmy się z Tunezją. Oh yeah. Dobra, tak więc teraz będzie, no, bye. Bye bye. Hende ho. <laughs> Dobra, bye.